Witajcie, tutaj Asia z Balkonoropomidoro. Dzisiaj chcę Wam pokazać, w jaki sposób selekcjonuję, pikuję moje sadzonki. Jak widzicie, one wyrosły już całkiem spore. Są nieco wypłonione, to znaczy wyciągnęły się ze względu na niedostatek słońca, ale to wszystko da się zniwelować. Jest to częsta przypadłość sadzonek pomidorów. No niestety nasz klimat nie jest dla nich klimatem rodzimym i tego słońca jest troszkę niedostatek. Powiem Wam później również, jak sobie z takim problemem poradzić. Chcę Wam jeszcze pokazać również rozwiązanie jednego problemu, który często pojawia się przy sadzonkach, mianowicie przypadki, gdy pomidorek ma uwięzione swoje liścienie w wyschniętej łusce nasiennej. Jak sobie z tym poradzić tak, żeby nie uszkodzić siewki, jeżeli nam bardzo zależy właśnie na siewkach danej odmiany. Jak widzicie, dopadła mnie tak zwana klęska urodzaju. Ja, jak pamiętacie, sadziłam po dwa nasionka, rzadko po trzy, ponieważ obawiałam się, że nie wszystkie wykiełkują. Niektóre nasionka też miałam tak w pobliżu granicy ważności, a nawet trochę po, więc wtedy sadziłam po trzy. Ale jak widać, wykiełkowały niemalże wszystkie. Celem moim w tej chwili jest to, żeby każda sadzonka rosła sobie w osobnej swojej wielodoniczce, tak żebym potem mogła ją swobodnie przesadzić do większej doniczki, wyciągając całą zawartość wielodoniczki razem z nieuszkodzoną bryłą korzeniową. Dobrze, przyjrzyjmy się teraz dokładniej. Może zaczniemy sobie tutaj od tego rządku, od pomarańczowego figla. Dlatego, że chcę Wam tutaj pokazać taką przypadłość, która często zdarza się sadzonkom, mianowicie pozostają na siewkach pozostałości łusek nasiennych. Większość by to po prostu olała, ale ja zawsze chcę pomóc siewkom. Zresztą pomarańczowy figiel, dużo osób mnie o niego prosiło, więc chcę tutaj te sadzonki uratować. Co zwykle się wtedy próbuje zrobić? Po prostu to zdjąć, zgnieść tą łuskę, uwolnić jakoś te liścienie pomidora. Te pierwsze listeczki, które właśnie wydobywają się z nasionka, to są liścienie. One różnią się wyraźnie od następnych liści, które przypominają już liście pomidorowe. Zobaczcie, to są liścienie, to są liścienie, te to są pierwsze liście, które przypominają już typowe liście pomidora.
Dobrze, co więc można zrobić, żeby bezpiecznie usunąć te łuski? Broń Boże, nie próbujcie robić tego na sucho. Ja to robiłam przez wiele lat, próbując ukruszyć, skruszyć. Kończyło się to zwykle tym, że albo urywałam całą sadzonkę, albo urywałam te liścienie. Ja tutaj im pozwoliłam już podrosnąć troszkę, bo chciałam Wam to pokazać. Zwykle robiłam to znacznie wcześniej. Jeżeli się to zostawi, to pomidorki wyrastają takie zniekształcone właśnie. Popatrzcie może tutaj. Porównajcie. Ja to specjalnie właśnie zostawiłam. Te, których liścienie nie uwolniły się, mają o wiele gorszy wigor. Niektóre sobie tu poradziły i już wypuściły te pierwsze listki, ale porównajcie z ich kolegami, które od razu się uwolniły. O ile są silniejsze i większe te sadzonki. Dlatego lepiej te łuski usunąć. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim zróbcie to na mokro. To znaczy dobrze nawilżyjcie. Jak widzicie kropelki wody, ja już to zrobiłam wcześniej. Pryskamy je wodą i zostawiamy na kilka minut. Wtedy naprawdę one nasiąkają wodą i można je bardzo delikatnie i bezpiecznie usunąć. O. Ja wiele lat popełniałam ten błąd, że robiłam to na sucho, dopóki nie odkryłam właśnie tej metody i Wam ją przekazuję i polecam. O, proszę, jak łatwo się uwalniają i nie uszkadzam w żaden sposób. Powinnam to zrobić wcześniej, ale tutaj właśnie bardzo dobrze widać, jak to wpływa na roślinę. Jeżeli Wam zależy na siewkach, to warto te łuski usunąć. Pomóc roślince. Róbcie to oczywiście bardzo delikatnie. No to, o, udało się. Jeszcze tą. Uwolniła się. Naprawdę, gdybym to robiła na sucho, skończyłoby się to uszkodzeniami. Dobrze. Teraz przyjrzymy się dokładniej tym siewkom. Wybierzemy te, które są warte rozsadzenia. Wyeliminujemy te, które nie rokują i są słabsze od pozostałych. Po kolei. Tu mamy siewkę rosnącą dość centralnie, ładną, już rozwiniętą. Ta jest mocno spóźniona, tą usuniemy. Tutaj wyrosły mi aż trzy, niestety jedne bardzo blisko siebie. Ta maleńka już nie ma sensu, ona już nie dogoni. Usuniemy ją. Te dwie na razie zostawimy, skoro im już pomogłam. Te dwie zostawimy, te dwie zostawimy.
Te są znacznie słabsze. Ja je usunę, a w ich miejsce posadzę jedną z tych, które są silniejsze. Dobrze. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób bezpiecznie pikować siewki. Już wcześniej Wam to tłumaczyłam. Kiedyś przesadzałam taką maleńką, maleńką sieweczkę, która wyrosła z korzonkiem na wierzchu. Teraz to pokażę znacznie lepiej. Tutaj przygotowałam sobie już nową paletkę, gdzie będę sobie rozsadzała, pikowała te siewki. Pomarańczowy figiel od razu sobie oznaczę. Zawsze oznaczajcie sobie zawczasu dobrze, żeby Wam się nic nie pomyliło, nie pomyliły się odmiany. I ja wypełniłam ją ziemią, ale bardzo luźno. Nie ugniatałam w ogóle, dlatego że tutaj będę wkładać te siewki razem z bryłką ziemi. Dlaczego tak robię? Wielu ludzi, większość na początku, przesadza siewki w ten sposób, że po prostu wyrywa je ciągnąc za łodyżkę. Kończy się to najczęściej tym, że pomidorek się odrywa od korzonka, albo nawet wychodzi z korzonkiem, ale najdelikatniejsze części korzonka zostają w ziemi urwane. A każda roślina pobiera wodę i sole mineralne przede wszystkim włośnikami. Są to takie mikroskopijne struktury, bardzo cieniutkie, bardzo delikatne, które znajdują się przede wszystkim na końcach korzonków i tego głównego lub bocznych. I zazwyczaj ciągnąc za roślinę po prostu je urywamy. Pozbawiamy roślinę na długi czas do znacznej części dostępnych wody, soli mineralnych. Te siewki muszą poświęcić dużo czasu, żeby odbudować tą bryłę korzeniową, albo nawet mogą nam zupełnie zmarnieć. Dlatego rozwiązaniem na to jest wyciąganie ich razem z bryłką ziemi. Tak, żeby korzonki nie uległy żadnemu uszkodzeniu, a po prostu powędrowały z całą bryłą ziemi. W jaki sposób to robię? Może tutaj na przykładzie tych dwóch są w pewnej odległości od siebie, będzie to łatwiejsze. Wbijam sobie jakieś ostre narzędzie pomiędzy nie, ale tak, żeby poprzednio uszkodzić, i wyciągam razem z bryłką ziemi. W ten sposób, zobaczcie, gdzieś tutaj w tej bryłce ziemi jest ten korzonek całkowicie nieuszkodzony. I teraz właśnie dlatego nasypałam tej ziemi bardzo luźno, że zrobię tutaj, tu mam ziemię do podsypywania, przygotowałam sobie, wygniatam sobie w tej ziemi mniej więcej takiej wielkości otworek, który potrzebuję na tą bryłkę i po prostu starając się, by to było w miarę centralnie, sadzę siewkę i podsypuję ziemię. Zauważcie, że posadziłam ją nieco głębiej niż rosła przedtem. Pomidory to dobrze tolerują, a nawet lubią, bo wtedy wytwarzają większą, bogatszą bryłę korzeniową. Można je sadzić aż do pierwszych liścieni. Tłumaczyłam Wam przed chwilką, które to są liścienie. To właśnie te pierwsze listeczki wychodzące z nasionka. I pierwsza sieweczka już sobie pięknie, stabilnie rośnie. Teraz odrobinką ziemi zasypię ten dołeczek, który tu zostawiłam. I już mam jedną rozsadzoną. Ja i tak później będę rozsadzać do mniejszych doniczek. Wówczas także posadzę wszystkie głębiej. Tak postępuje się zwłaszcza wtedy, kiedy siewki są wyciągnięte. Ja nie mam idealnych warunków świetlnych, bo światło, które dociera z okna w pewnej odległości, mogę je mieć od okna. Stąd troszkę są one wyciągnięte, nie mają takiego ciemnozielonego koloru. Muszę to troszeczkę redukować właśnie tym, że sadzę je głębiej. Zresztą dopiero teraz stopniowo je zahartowałam na tyle, że będą mogły iść już na balkon bezpośrednio na promienie słoneczne. Wtedy one znacznie zmężnieją i nie będą się już tak wyciągały. Dobrze, przyjrzyjmy się teraz tym dwom sadzonkom. One niestety rosną bardzo blisko siebie. Prawdopodobnie nasionka skleiły się podczas wysiewu. Mogę to zrobić na dwa sposoby. Albo próbować wbić nóż pomiędzy nie, ryzykując, że uszkodzę jedną lub drugą. Albo zastanowić się, czy poświęcić jedną. Może zróbmy tak. Ja spróbuję ją wyciągnąć w taki sposób, który Wam nie polecałam, a nuż się uda. Jeżeli będzie miała cały korzonek, to wtedy ją wsadzę. No niestety nie, urwała się tylko odrobinka. Chociaż mam więcej miejsc, więc posadzę ją. Pomidory mają bardzo dużą zdolność regeneracyjną. Damy jej szansę. Jeżeli ją stracę, to trudno, ale niech spróbuję, bo jest dość ładna. Sadzę ją dość głęboko, tak żeby miała szansę wytworzyć korzonki z łodygi. Tak jak mówiłam Wam, można podsadzić aż pod liścienie. Zobaczymy, może się utrzyma. Czyli tutaj mamy jedną, tu mamy jedną, tu mamy jedną. Tu po zastanowieniu jednak tą usunę. Mam wiele ładniejszych. Tu jest już jedna, te dwie ładne są, więc je rozsadzę. I znów wbijam nóż pomiędzy nie w pewnej odległości od jednej do drugiej, tak żeby nie uszkodzić. I wydobywam Z całą bryłką. Coś tam twardego jest na dnie, wyczuwam jakąś. O, ale udało się. I znów robię sobie wgłębienie. Sadzę nieco głębiej razem z całą bryłką i podsypuję odrobinką ziemi. Tą tutaj staram się scentralizować, podsypując brakującą ziemię. Przy okazji poprawię również tą. Jeżeli po przeciwnej stronie dodacie odrobinę ziemi, ona zawsze lekko się wyprostuje, nawet przesunie. Dobrze. Tutaj mamy jeszcze dwie, ale ja zostawiłam sobie jedną pustą tutaj, więc przesadzę ją w ten rządek. I również tą sadzonkę muszę uzupełnić ziemi. Jeszcze wrócę do tej, bo widzę, że bardzo mi się przewraca. Spróbuję ustabilizować ją również odrobiną ziemi. Nie musi tak idealnie centralnie rosnąć. Ja później ją posadzę asymetrycznie, tak żeby w nowej doniczce wylądowała w centrum. Dobrze, przejdźmy do drugiego rządku. Bo widzę, że mamy tu sporo sadzonek i znów analizuję. Ta jest znacznie większa, choć też miała, widzę, kłopot. Widzicie, co się dzieje, kiedy zostawimy te łuski? Są mocno zniekształcone te liścienie. Ale udało się usunąć. Ta sadzonka jest słabsza znacznie, tę usunę. Następnie, o, prawie się przewróciła, ale są dwie.
Mieszały się. Zostawię tą, która rośnie bardziej centralnie, a tą przeniosę. Wydobywam całą bryłkę. Bezpiecznie, zobaczcie. Korzonek jest gdzieś w głębi ziemi. Posadzę sobie może od tej strony, tu oznaczę nazwą odmiany. To jest malinowy kapturek. Muszę wygrzebać dużą dziurkę, bo wyszła mi duża bryłka ziemi i dociskam, tak żeby sobie siadła głęboko. Dosypuję ziemi, stabilizuję, centralizuję i sadzonka praktycznie bez żadnych uszkodzeń, nawet nie odczuję, że została przeniesiona w nowe miejsce. Witajcie kochani, taka mała dokrętka. Jest dokładnie następny dzień po pikowaniu i chciałam Wam pokazać, w jakiej kondycji są przesadzone pomidorki. Popatrzcie. Ani jeden nie okazuje najmniejszych oznak zwiędnięcia. To jest nowa paleta, to są wszystko pomidorki, które przesadziłam. Wszystkie jędrne, żaden nie zwisł w dół. To pokazuje, jak dobra jest ta metoda. Metoda przenoszenia siewek razem z bryłą korzeniową. Bez wyrywania siewek z ziemi. Tutaj są moje dwie stare palety. Widzicie, wszystko już jest ładnie uporządkowane, także każdy pomidorek ma swoją doniczkę. Tu ten ostatni rządek to kukamelon. One później je wysiałam. O, jeden dopiero skiełkował. Ciekawe, czy coś więcej skiełkuje. Ale zobaczcie, wszystkie różnią się bardzo wysokością, pokrojem, bo to jest 14 chyba różnych odmian pomidorów. Ale wszystkie są w znakomitej kondycji. Popatrzcie przy okazji Wenus, pomidorek karłowaty. Jaki ma ciekawy pokrój, bardzo zwarty, niziutki. Pięknie się już rozkrzewia, tak można by powiedzieć. W każdym razie jest taki krępy. Już ma duże liście. Pierwsze już pomidorowe typowo liście. Widać, że będzie to pomidorek karłowaty. Obok też karłowata bajaja. Oba są samokończące. Co ciekawe, maskotka też samokończąca jest całkiem spora. Dobrze. Ale najważniejsze jest to, że pomidorki właśnie są w świetnej kondycji. Żadnych zwiędniętych, ani jednego nie stracę. Dobrze trafiłam nawet z tym terminem pikowania, bo zobaczcie, co to się porobiło na tym świecie.
Zima! Wróciła zima. Straszne. Ale idealnie trafiłam, bo i tak nie mogłabym w tym momencie wystawiać ich ani na balkon, ani na słońce. Potrzebowałyby na pewno dnia lub dwóch, żeby po prostu okrzepnąć, a nie na jaskrawym słońcu. Przy okazji moja bazylia. Słuchajcie, pomidory i bazylia to obowiązkowy zestaw. Po prostu uwielbiam, więc bazylia u mnie rośnie zawsze, cały okrągły rok i oczywiście na balkonie też. No więc rośnijcie pięknie moje pomidorki i jak widzicie, ta metoda pikowania sprawdza się znakomicie.